A, jak już to oglądasz, to mam do ciebie sprawę, zostaw łapkę w górę i możesz także zasubskrybować kanał. I pamiętaj o dzwoneczku. Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku powiem wam, co zostanie dodane do jailbreak... Dobra, <laughs> do jailbreaka, jaki nowy pojazd za milion. Tak, będzie pojazd za milion. I drodzy widzowie, ostatnio pisaliście bardzo dużo komentarzy i skrzyneczki porozdawałem na live'ie. Jeżeli w dzisiejszym odcinku też chcecie wygrać skrzyneczki, to yy, zostawcie tutaj bardzo dużo lajków, bardzo dużo subskrypcji, każdy zostawia, kto chce wygrać. I piszcie komentarze, yy, piszcie coś fajnego, zobaczymy, co uda wam się fajnego wymyślić. To będziemy na live'iku losować. Będziemy na live'iku losować i live będzie... Yy, no, zobaczymy jeszcze, jak live będzie. Ale kolejny live, jaki tylko będzie, będziemy losować osoby, które napiszą fajny komentarz, będzie można wygrać kolejne skrzyneczki. Yy, będą z komentarza, więc wbijajcie live od dziewiętnastej trzydzieści codziennie. Okej, więc lecimy. Uciekamy, drodzy widzowie, leci, lecimy, lecimy, lecimy. Mamy ten... Pokażę wam w ogóle, będzie dziś tak, że będzie dodany już w przyszłym tygodniu, w niedzielę, nowy pojazd za milion. Jest, będzie pojazd za milion, więc zaraz go sobie zobaczycie. Jak wygląda jego koncepcja, bo została udostępniona przez nas koncepcja i wy sobie zobaczycie bardziej siatka. Ale to wszystko zaraz wam wytłumaczę, powiem co i jak, sobie sprawdzimy i pokażę wam, jak to auto może wyglądać i dużo osób miało możliwe racje. I tu będzie nowe autko, prawdopodobnie tutaj już, bo to jest jeden milion. Będzie to ostatnie autko za jeden milion, jeden M, <laughs> tak fajnie to wygląda. Więc no ja się naprawdę nie mogę doczekać, kiedy to autko tutaj będzie już do wzięcia, do kupienia. Ja mam specjalnie przygotowane, dla was też mam przygotowane. Yy, więc w sumie wiecie, co zrobimy. Zrobimy sobie teraz tak. Bo prosiłem, żebyście pisali pod moim komentarzem. Yy, gdzie było nowe autko. Żebyście, żebyście pisali komentarze pod tym moim filmikiem.
To mam do
Więc weźmiemy, zobaczymy sobie, jaki komentarz ma najwięcej lajków. Sprawdzamy, jaki komentarz ma najwięcej lajków. I tutaj, o, tutaj jest jakiś kolega, który był, jeszcze zaprosił dwóch kolegów. Widzicie, zobaczcie. Widzicie, zobaczcie, tu zostało spełnione. Było zaproszonych znajomych, napisali, jest, są lajki. No i to chyba o to tutaj właśnie y, należy, żeby teraz y, te trzy osoby dostają teraz ode mnie skrzyneczki, żeby udowodnić, że je daję. To dam je teraz na y, tym i wy także piszcie komentarze, tak żeby dostać. Dajemy. Jepie, leci. Poleciała. I kolejny gifcik. Poleciał. I kolejny gifcik.
Poleciał. I tu koleżanka, że zaprosiła aż dwie osoby, to dlatego dajemy tutaj jeszcze jej Underga Gift. I dobra. Za zapraszanie y, znajomych na odcinki tutaj jest więcej. Dobra, lecimy teraz z... Czym ja miałem? Dobra, miałem lecieć wam pokazać, co będzie dodane. Już wam pokazuję. Patrzcie teraz na to. Tak będzie wyglądał nowy pojazd. Tam nie wiem, co to jest. Ludzie tu robią różne domysły, ale y, tak będzie wyglądała siatka nowego pojazdu. Zaraz wam pokażę, co to może być. Co to może za pojazd być. Ale z tego, co tu widać, nie ma opon. Nie ma opon i nie wiem, o co chodzi z tymi oponami. Nie ma zupełnie opon. Zobaczcie, widzicie? Tu chyba są opony, tutaj. Tu i tu. Ale czemu tu? Może jakoś? Nie wiem. Naprawdę, to jest sama siatka specjalnie Asimo dał tylko tyle, żebyśmy się domyślali, żebyśmy myśleli, ale ja chyba znalazłem i wiem, co to może być. W ogóle zobaczcie, tutaj taka siatka strasznie nic nie przypomina, bo wszystko jest na płaszczyźnie płasko. Nie ma żadnej trójwymiarowości, nie da, znaczy jest lekka trójwymiarowość, ale której nie da rady w żadnym stopniu po prostu odczytać. I to tak lekko widać, jakby było to trójwymiarowe, ale jednak jest tak bardzo niekorzystne zdjęcie zrobione, że tu nic nie widać. Nie wiadomo, gdzie są w ogóle opony, czy on czasami tego góry nogami nie obrócił, czy to czasami nie jest jakiś poduszkowiec. Tu jest jakieś, no, nie wiem, co to jest, naprawdę. Piszcie, co wy sądzicie, co to może być, bo mi się wydaje, że to jest to. Mi się wydaje, że to jest to auto. Że ma też opony takie schowane, to też miało tak schowane. Zobaczcie. Mi się wydaje, że to są opony i są one tak schowane jakoś tak. A tu są tak. To może oni po prostu zmienili, żeby to nie było za podobne. Jakie skrzydła? Możliwe, że to coś tak dziwnie wyglądające to są rozkładane skrzydła. No, nie wiem, czy to będzie to, czy nie. M- może pasować. Tył taki... Taki. Też jest taki tył. No naprawdę ciekawy jestem, czy to jest ten pojazd za milion, czy to jednak nie, to będzie coś innego. Moim zdaniem przypomina, przypomina, jest szansa, żeby to było to, jest malutka szansa, ale jeżeli nie, no to trudno. Moim zdaniem, no powinno może to być też to. Fajnie by było, zobaczcie, tutaj te zgięte opony, ten tył taki, tu lamp, lampy, tutaj, o tu lampy by były wtedy. Ciekawe, ciekawe, zobaczymy, zobaczymy. Lekka perspektywa trzy D tu jest, jeżeli uważam, nie wiem w ogóle, co to, to oznacza, to. Coś to jest, ale nie wiem, co to może oznaczać i co twórca miał na myśli. Jeżeli wy wiecie, piszcie w komentarzach, by było naprawdę ciekawie. A my, drodzy widzowie, co? Rozdaliśmy trochę skrzyneczek, więc piszcie w komentarzach, jeżeli też chcecie dostać skrzyneczkę. Yy, no a lecimy teraz zarabiać. Pokażę wam, jak teraz znowu szybko zarobić. Jak zarobić na jailbreaku, bo to jest bardzo ważne. A, a dobra.
On pewnie gdzieś na... O. Czy się domyśli, że chce kartę? O. Dobra. No nie domyślił się. O, o, o. Dobra, napiszę mu. Kart. <laughs> Dobra, już wierzę w tę kartę. Dobra, myślałem, że... Pączek nie, pączek nie, kartę chcę. O, widzicie? I to, to, to tak jest git. Dobra. I wbijacie też na live'y. I pamiętajcie, wbijacie na live'y, bądźcie kryminalistami, bo wtedy możecie zarabiać razem, a jako policja to dużo nie zarobicie, a jeszcze zostaniecie kiknięci, więc być jako kryminaliście na live'ach i zarabiamy o, ogromne pieniądze. Trzeba pamiętać, że zarabiamy ogromne pieniądze będąc na live'ie u Mendiego. To nie? No. Trzeba tutaj na live'ie być, wchodzić na live'a i oglądać live'iki. Dobra, gdzie lecimy teraz? Lecimy tutaj. Jest bank otwarty, zobacz. O. Dobra, lecimy. Ja wam pokażę, jak zarabia Mendi. dwa miliony siedemdziesiąt dziewięć. Mam jeszcze milion do rozdania w sumie ogólnie, więc no. Byłoby źle, gdybym ten milion wam rozdał, naprawdę. Milion do rozdania, więc mógłbym wam ten milion gdzieś na przykład wam porozdawać. W ogóle bank prezydencki jest najgorszym bankiem do obrabowania. Dlaczego? Bo nie dość, że jest trudny, nie dość, że tu szybko czas zaczyna odliczać. Jest tu wszystko, co może być najgorsze po prostu w tym banku. I... Pu, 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 dobra. No i to mi się podoba, zobaczcie. Okej, czas jednak się... Zaraz patrzcie, zaraz będzie miał tysiąc, będę miał i już czas będzie odliczał. I to jest mega słabe, że ten czas odlicza tak bardzo szybko. O nie, policja tu weszła. Tak? Ej, ej, dobra, teraz nie zaczyna odliczać, więc jest git. Możliwe, że jak dostanę laserem, to zaczyna odliczać. A, no wtedy to by było... Wtedy to było jasne, że zalicza, za, zaczyna odliczać, jak dostanie się laserem, no bo on wykrywa i wtedy jest... Yy, zabezpieczenia daje. Bardzo możliwe, ale dlatego też nie chcę dostać laserem. I to jest bardzo możliwe, że tu od dotknięcia lasera pierwszy raz przez pierwszą osobę zaczyna odliczać do zamknięcia banku. Patrzcie, bo ja nie dostałem ani razu i jeszcze nie odlicza. A normalnie tu odliczam i od początku. Albo to poprawili. A? Dobra. Okej.
Uciekamy. Nie! Nic na czacie dla Mendiego. A było tak dobrze. <laughs> Nie, ja, ja, mam to, to, ja mam zawsze takiego pecha. Napiszcie, czy macie takiego pecha. Już jak macie wszystko idealnie, zrobiliście prawie perfekcyjnie. Ostatnia prosta, to jest taki, że biegniecie i nagle wywalacie się o jakiś najmniejszy kamyk, który mógł tylko być. I tak jak ja, już ostatnia prosta, wszystko git, a paliłem się o najmniejszy kamyczek i wszystko poszło gdzieś po prostu się ten. No to drodzy widzowie, co? Wyczukujemy nowego autka. Ja także wyczukuję nowego autka, które będzie już za tydzień. Szykujcie milion, szykujcie milion, macie tydzień na przyszykowanie miliona. Tydzień. Tydzień, zrobiliście tydzień, dokładnie tydzień, nawet nie cały, bo dopiero to będzie już w niedzielę, więc macie dokładnie no sześć dni, tak. No to szykujcie milion na autko, a ja, drodzy widzowie, wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jeżeli chcecie skrzyneczki. Yy, chcecie skrzyneczki, to pamiętajcie, zapraszajcie znajomych na odcinki i na razie, trzymajcie się. Do was! Wow!